Część z Was na pewno kojarzy historię odkrytej na terenie dawnej Mezopotamii glinianej tabliczki, zawierającej pierwszą znaną w dziejach ludzkości reklamację. List napisany przez pewnego kupca imieniem Nanni do handlarza Ea Nasira. Nanni skarżył się na fatalną jakość miedzi, którą otrzymał w zamówieniu, oraz na nieuprzejme traktowanie ze strony pracowników dostawcy. I to właśnie miedź stała się surowcem dającym początek pierwszej w historii ludzkości epoce metalu, epoce miedzi. Okresie, który choć często pomijany w popularnych opracowaniach, odegrał kluczową rolę w rozwoju cywilizacji. To wtedy pojawiły się pierwsze próby wytopu i obróbki metalu, zmienił się sposób życia ludzi, a świat zaczął powoli przechodzić z prehistorii do czasów starożytnych. Warto więc przyjrzeć się bliżej tej fascynującej epoce, która położyła fundamenty pod późniejsze wielkie kultury epoki brązu. Epoka miedzi, nazywana też chalkolitem albo eneolitem, to jedna z najważniejszych epok w prehistorii. Trwała ponad 1000 lat, mniej więcej od V do IV tysiąclecia przed naszą erą. Był to czas ogromnych przemian w życiu ludzi, zarówno społecznych, jak i gospodarczych. Najważniejszym wydarzeniem tego okresu było pojawienie się metalurgii, czyli sztuki wytapiania i obróbki metali. To właśnie wtedy ludzkość zaczęła powoli przechodzić z prehistorii do wczesnej starożytności. Epoka miedzi pojawiła się pomiędzy epoką kamienia a epoką brązu. W innych częściach świata zmiany te zachodziły w różnym tempie. Najwcześniej chalkolit rozwinął się na Bliskim Wschodzie, później również w Europie i w Azji. Mimo tych różnic wszędzie przebieg rozwoju wyglądał podobnie. Epoka kamienia przechodziła w epokę miedzi, ta następnie w epokę brązu, a później w epokę żelaza. Sama nazwa chalkolit pochodzi z języka greckiego, od słów znaczących miedź i kamień. Nie jest to przypadek, choć miedź zaczęła być wówczas szeroko używana, to kamień wciąż odgrywał ważną rolę w produkcji narzędzi. Warto w tym momencie podkreślić, że samo przejście z epoki miedzi do epoki brązu nie nastąpiło wszędzie w tym samym czasie. W wielu miejscach miedź i brąz były używane równocześnie. Trudno więc mówić o jednoznacznym momencie zmiany. Mimo to epoka miedzi stwarzała podwaliny pod rozwój wielkich cywilizacji epoki brązu, takich jak Sumer, Babilon czy starożytny Egipt. Najstarsze dowody na obróbkę miedzi pochodzą z Bliskiego Wschodu, z terenów tzw. Żyznego Półksiężyca. Najważniejsze stanowiska archeologiczne z dużą liczbą miedzianych przedmiotów odkryto w Anatolii, czyli na terenie dzisiejszej Turcji, a także we wschodniej części Lewantu, czyli dzisiejszym Izraelu, Jordanii i Palestynie, a także w górach Zagros w Iranie. Miedź wydobywano również w dzisiejszej Serbii na Bałkanach, a także w dolinie rzeki Indus w południowej Azji. Znaleziska z tych miejsc sugerują, że umiejętności obróbki miedzi mogły rozwijać się niezależnie w różnych częściach świata, również w Azji Wschodniej, Afryce, a później także w Ameryce Południowej. W tym momencie możemy zadać sobie pytanie, dlaczego to właśnie miedź zapoczątkowała pierwszą epokę metalu w dziejach człowieka? Pierwszym znaczącym powodem była jej atrakcyjność wizualna. Miedź ma charakterystyczny kolor, a pod wpływem powietrza zmienia się na zielonkawe odcienie, co czyniło ją ciekawym znaleziskiem dla prehistorycznych ludzi. Z podobnego powodu wczesne przedmioty metalowe wytwarzano także ze złota i ołowiu.
Kolejnym istotnym powodem był stosunkowo niski punkt topnienia miedzi, około 1084 stopnie Celsjusza. To dużo mniej niż w przypadku np. żelaza, które topi się dopiero w temperaturze ponad 1500 stopni Celsjusza. Dzięki temu miedź była łatwiejsza do przetopienia w prymitywnych piecach czy nawet ogniskach wykorzystywanych w neolicie i chalkolicie. Ostatnim powodem przesądzającym o wyborze miedzi był fakt, że występuje w przyrodzie w łatwo dostępnej postaci. Można ją znaleźć zarówno w postaci czystych, metalicznych bryłek, jak i w formie rud, takich jak zielony malachit czy niebieski azuryt. W wielu miejscach świata, od Anatolii przez Bałkany po Bliski Wschód i Północną Afrykę, miedź była dostępna blisko powierzchni ziemi, co ułatwiało jej wydobycie bez konieczności prowadzenia skomplikowanych prac górniczych. W tym miejscu napotykamy kolejne ważne pytanie. Czym właściwie miedź różniła się od kamienia jako materiał do produkcji narzędzi? Jedną z największych zalet miedzi była jej możliwość recyklingu. Miedziane przedmioty można było przetapiać i formować od nowa, czego nie dało się zrobić z krzemieniem czy obsydianem. Kamienne narzędzia po stępieniu lub uszkodzeniu nadawały się tylko do wyrzucenia albo przeróbki na coś mniejszego. Miedź natomiast można było przetopić i ponownie wykorzystać. W czasie wojen na przykład ozdoby czy naczynia mogły zostać przetopione na broń, a w czasach pokoju ten sam metal służył do wyrobu nowych przedmiotów codziennego użytku. Taka cyrkulacja surowca powodowała, że ten sam kawałek miedzi mógł służyć ludziom przez wiele pokoleń. Przez wzgląd na ten fakt, dziś archeolodzy znajdują stosunkowo niewiele metalowych przedmiotów z tego okresu. Miedź była bowiem wielokrotnie przetapiana, przez co liczba zachowanych artefaktów jest niewielka w porównaniu z kamiennymi narzędziami. To utrudnia naukowcom precyzyjne ustalenie, kiedy i w jaki sposób metalurgia miedzi rozprzestrzeniła się na świecie. Ten ekskluzywny charakter przedmiotów z miedzi sprawił, że pod koniec neolitu i w chalkolicie pojawiły się wyraźne różnice majątkowe i społeczne. Narodziły się pierwsze elity, które poprzez posiadanie miedzianych przedmiotów pokazywały swoją wysoką pozycję w społeczności. Co ciekawe, choć narzędzia z miedzi nie były tak ostre jak te z krzemienia czy obsydianu, miały nad nimi kilka istotnych przewag. Kamienne ostrza, choć bardzo ostre, tuż po wykonaniu były kruche i łatwo pękały. Ich produkcja wymagała też wielu godzin precyzyjnego łupania. Miedź była bardziej plastyczna, narzędzia z niej wykonane mogły się wyginać zamiast pękać. W razie uszkodzenia można było je naprawić przez przekucie lub przetopienie. Dzięki temu metalowe narzędzia, choć może mniej ostre, były znacznie trwalsze i praktyczniejsze, zwłaszcza w ciężkich pracach. Wszystkie te czynniki sprawiły, że z czasem coraz mniej ludzi zajmowało się produkcją narzędzi kamiennych. Umiejętność ta zaczęła zanikać, a nowe pokolenia straciły wprawę w łupaniu krzemienia i obsydianu. Narzędzia kamienne wytwarzano coraz szybciej i mniej starannie, często rezygnując z precyzyjnego wykończenia. Pod koniec epoki miedzi kamienne narzędzia przestały dominować, ustępując miejsca trwalszym i praktyczniejszym wyrobom z metalu. Widać to wyraźnie w wykopaliskach archeologicznych z tego okresu.
Rozpowszechnienie miedzi jako surowca do wyrobu narzędzi miało też inne skutki. Społeczności chalkolityczne mogły ograniczyć czasochłonny i żmudny proces produkcji narzędzi z kamienia. Zaoszczędzony czas wykorzystywano na rozwój innych dziedzin życia. Szczególnie dynamicznie rozwijało się garncarstwo, które osiągnęło w tym okresie wysoki poziom artystyczny i technologiczny. Pojawiły się także złożone naczynia, nowe techniki zdobienia i lepsze piece do wypalania ceramiki. Równocześnie nastąpił intensywny rozwój rolnictwa i hodowli, co pozwoliło produkować nadwyżki żywności. Dzięki temu mogły powstawać pierwsze osady, rosła liczba ludności i kształtowały się bardziej złożone struktury społeczne. W dłuższej perspektywie doprowadziło to do powstania wielkich cywilizacji epoki brązu i wczesnej starożytności. Epoka miedzi była czymś znacznie więcej niż tylko krótkim przystankiem pomiędzy epoką kamienia a epoką brązu. To właśnie wtedy ludzie po raz pierwszy zaczęli eksperymentować z metalem, co zapoczątkowało zmiany, które na zawsze odmieniły bieg historii. Miedź, dzięki swojemu atrakcyjnemu wyglądowi, dostępności i stosunkowo niskiej temperaturze topnienia, stała się pierwszym metalem, który wszedł do codziennego użytku, choć początkowo zarezerwowanego dla elit. W tym okresie zaczęły powstawać bardziej złożone struktury społeczne, pojawiły się wyspecjalizowane zawody, a rozwój metalurgii miedzi umożliwił ludziom skupienie się na innych dziedzinach życia. Jednocześnie coraz rzadsze stawały się tradycyjne narzędzia kamienne, a kultura materialna zaczęła się dynamicznie zmieniać. I choć dziś epoka miedzi bywa pomijana w popularnych opowieściach o starożytności, to właśnie dzięki przemianom, które wtedy zaszły, możliwy stał się rozwój pierwszych wielkich cywilizacji epoki brązu, takich jak Sumer, Egipt czy Babilon. To wtedy zrodziły się fundamenty świata, które przez kolejne tysiąclecia kształtowały historię ludzkości.